Jakub Tylman. Gaja w opałach. Nad łąką kwieciem pachnącą, gdzie rosły chabry i zioła, fruwały motyle i ptaki. Fruwała też Gaja, pszczoła. Dbała o łąkę. Codziennie zbierała nektar i pyłek, a potem w kielichach kwiatów huśtała się kilka chwilek. Razem ze swymi siostrami latała z kwiatka na kwiatek. W każdym pyszności znalazła, czy był to mak, czy bławatek. Od smaków i od zapachów może zakręcić się w głowie. Wracały wtedy do ula, robić miód słodki na zdrowie. Pewnego dnia pszczoła Gaja straciła zapał i siły. Nie chciała latać nad łąką, bo kwiaty już nie kusiły. Zrobiło się jakoś brzydko. Odeszły wszystkie zwierzęta, zniknęły kwiaty i trawy, bo łąka schła jak zaklęta. Na łące wyrosła góra, wysoka, hen aż do nieba, z odpadków. Ktoś nie pomyślał, że segregować je trzeba. Pszczoły w opiekę nad łąką wkładały całe serduszka. Ale co teraz, gdy pyłku nie ma już ani okruszka? Kolejny smutny dzień minął. Znów Gaja wyjrzała z ula. Spostrzegła wielkie płomienie. To ogień wśród śmieci hulał. Zbudziła w mig resztę pszczółek. Przed dymem trzeba uciekać. Z łąki już nic nie zostało. Pożar był sprawą człowieka. Długa czekała je droga. Wszędzie walały się śmieci. Na łąkach i polnych ścieżkach. Pszczoła do śmieci nie leci. Nareszcie los się uśmiechnął. Gaja ze swymi siostrami znalazła wreszcie dom w sadzie, pięknie pachnącym jabłkami. Pilnują nowego domu. Pociechą są sadownika. Znów produkują miód słodki. Lecz co z tej bajki wynika? Segreguj śmieci starannie. Powiedz kolegom, rodzinie, że trzeba dbać o przyrodę, inaczej po prostu zginie.
Dbaj o naturę codziennie. Ona się kiedyś odwdzięczy. Nie bój się pszczoły pasiastej, gdy w kwiatku cicho zabrzęczy. Pamiętaj, to bohaterka. To dzięki niej wszystko rośnie. Więc cieszmy się, że są pszczoły i niech nam bzyczą radośnie. A kiedy zjesz pajdę z miodem, pomyśl o Gai wesoło. Wspomnij ją z nutką sympatii lub powiedz: dziękuję, pszczoło. Dla Domu Pełnego Kultury czytała Krystyna Czubówna.